Myślisz, że duża porcja to zawsze idealne rozwiązanie? Uważaj, aby nie wyciągać pochopnych wniosków. Zaufaj mi, wkrótce będziesz myślał zupełnie inaczej, a to wszystko dzięki naszemu wyzwaniu. Gdzie jest jedzenie? Nie rozumiem tego, Mary, co tam jest? To KitKat, złapałam go. O nie, zaraz upadnę. Trzymaj się, Emma. Moja głowa. Baton mnie uderzył. Ale wielki KitKat. Muszę się mu lepiej przyjrzeć. Wyobrażam sobie, ile jest w nim czekolady. Muszę go otworzyć i zobaczyć na własne oczy. Jest pyszny. Taki KitKat o wiele bardziej mi smakuje niż zwykły. No to kontynuuję. Dopiero zaczynam czuć pełnię smaku. Co tu się dzieje? Mary, to jest mój KitKat. Trzymaj, oderwałam kawałek dla ciebie. Dzięki. Fuj, co za ogromna ośmiornica. Moja też wygląda ohydnie, ale przynajmniej nie jest taka duża. To obrzydliwe, zaraz zwymiotuję. Austin, jak zamierzasz to zjeść? Nie wiem, boję się. Może ty zacznij, Jill? Skoro się tak upierasz, okej, spróbuję. To jest takie oślizgłe i paskudne. Ale muszę wziąć się w garść i to zrobić. To dał nam ośmiornicę. Z pewnością ta osoba lubi jakieś horrory. Dobra, próbuję. Fu, teraz mam ochotę umyć sobie język. Dlaczego rzuciłaś tym we mnie? Ja mam swoją. Przestań krzyczeć, Cindy. Jestem wystarczająco przerażony. Teraz moja kolej? Tylko nie to. Dobra, najważniejsze to nie panikować. Chodź tu, ty paskudna i oślizgła kreaturo. Przestań kręcić tą ośmiornicą tuż pod moim nosem. Muszę coś wymyślić. Mam pomysł. Najpierw ją porządnie usmażę. No, już nie jest taka straszna. Potrzebuję mojego palnika gazowego. I teraz podkręcę go na wysoką moc. Spójrzcie, jak się zmienia. Teraz ośmiornica nie wygląda jak flegma. Rzeczywiście, wygląda lepiej. A nie mówiłam? Chyba już wystarczy. Masz rację, Austin. W przeciwnym razie wybuchnie pożar. O nie, spaliłam moją ośmiornicę. Teraz będę jadła węgiel. W tym też nie ma nic przyjemnego. Fu, to gorzkie. Nie mogę tego przełknąć, to obrzydliwe. Co tak patrzysz, Austin? Twoja kolej. Tylko nie to, moja ośmiornica jest ogromna. Boję się jej nawet dotknąć. Przestań jęczeć. Skoro nie chcesz tego zrobić dobrowolnie, to ci pomożemy.
Puśćcie mnie! Przez was ośmiornica przykleiła mi się do buzi. Pomocy! To przezabawne. To chyba jakiś sen. Takie wielkie papryczki nie istnieją. Spójrz prawdzie w oczy, myślę, że masz po prostu pecha. Przyznaję, że nawet ta malutka papryczka mnie przeraża. Nie znoszę ostrych rzeczy. Dobra, zrobię to tak szybko, jak to możliwe. Myślę, że moje usta już płoną. Miałam rację, robi się gorąco. Mój mózg nawet się gotuje. Naprawdę nie wyglądasz najlepiej. Uff, na szczęście mi ulżyło. Teraz ty, Emma. Dzięki za przypomnienie, Mary. Nawet nie wiem, od którego końca zacząć. Ojej, ta papryczka nie jest łatwa do zjedzenia. Mam pomysł. Zrobię z niej koktajl. To może być nawet smaczne. Włączam blender na najwyższą moc i wrzucam chili. Wow, jak dużo tego wyszło! Czas na testowanie. Moje przeczucie mówi mi, że raczej ci się nie spodoba. Wkrótce się dowiemy, Mary. No, póki co wrażenia tak sobie. Ojej! Czuję, że będzie pożar. Nie martw się, jest okej. To nie takie ostre, tylko troszeczkę. Plujesz mi płomieniami prosto w twarz, przestań, Emma! To wszystko już mi ulżyło. Wyrzuciłam z siebie parę. Wyszło niezręcznie. No wreszcie coś smacznego. Szalenie się cieszę, że dostałam największą paczkę. A ja dostałem średnią. Całkiem nieźle. Tym razem to ja mam pecha. Dlaczego dostałeś wszystko, co najlepsze? Ale ty możesz zacząć. Dzięki, przynajmniej jakieś plusy. Szkoda, że nie można się najeść jednym cukierkiem. Jest taki malutki. Na jeden gryz. Postaram się cieszyć tą krótką chwilą. Ojej, jakie to jest kwaśne. Podoba mi się. Teraz ja. Super. Czekałem na tę chwilę. Muszę otworzyć moje cukierki. Czas na nie. Nie wiem, czy zacząć od różowych, czy od fioletowych. Po co wybierać? Otworzę oba naraz. Wysypię je na stół. I gotowe. Wyglądają przepysznie. Czas spróbować tych przysmaków. Cukierki są tak małe, że nie mogę ich nawet chwycić. Wyślizgują się.
Mam pomysł. Poliżę palec, żeby cukierki łatwo się przyklejały. To działa! Wreszcie mogę tego spróbować. Mmm, kwaśne i słodkie jednocześnie, super! Dobra, nie będę się rozdrabniać. Poślinię całą dłoń od razu. To obrzydliwe. Ale mogę zjeść dużo smakołyków naraz. Zobaczcie, jak dobrze się trzymają. Obkleiły całą rękę, to niesamowite. Chodź tu, mój słodki i kwaśny cukiereczku. To jest pyszne, nie mogę się oderwać. Kiedy to się skończy? Te cukierki są naprawdę orzeźwiające. Zjem wszystkie naraz, żeby poczuć pełnię smaku. Co za dziwne uczucie. Nie potrafię tego wyrazić słowami. Wyglądało niesamowicie. Musisz to poczuć na własnej skórze, Jill. Chętnie. Spójrzcie na te wszystkie słodkości. Potrzebuję dużej i szerokiej słomki, żeby to wszystko zjeść. Jestem teraz jak odkurzacz, zmiatam wszystko na swojej drodze, ale fajnie. Co za uczucie, nie potrafię tego wyrazić słowami. To przyprawia mnie o zawrót głowy. Nie mogę tego kontrolować, zróbcie coś. To okropne. To było nawet zabawne. Jak przejażdżka kolejką górską. Wow, jaka wielka paczka Pringles. A ja mam taką malutką, to niesprawiedliwe. Nawet nie ma co ich porównywać. To niebo i ziemia. Jesteś po prostu zazdrosna. No nie złość się tak. Nigdy mnie nie zrozumiesz, Emma. Spójrz tutaj. Dam ci nauczkę. Nikt nie umie jeść chipsów tak jak ja. Świetnie to wymyśliłaś. Ja też chcę spróbować to zrobić. Spójrz. Z moją ogromną porcją to nie takie proste. Jaka ona jest naiwna. Tak łatwo dała się nabrać na moją sztuczkę. Puk, puk, czy ktoś tu jest? Pomóż mi, Mary. Mówiłaś coś? Nic nie słyszę. Chcesz trochę odpocząć? To świetny pomysł. Jak widać, wielkość porcji nie zawsze jest decydująca. Liczy się smak. Życzymy, żebyście dostawali tylko swoje ulubione potrawy. Miłego dnia i wspaniałego nastroju. Do zobaczenia wkrótce.